Nową technikę trzeba wymyśleć. Teraz. Chodźmy. Dzisiaj klonowanie. No co potrzebujemy? No i mówią, że potrzeba włosów czy śliny, żeby się sklonować. Nie, nie trzeba. Do tego uprawiania byciu w dwóch miejscach trzeba skupienie. Elegancko mamy przygotowane. Pieczęć, a pieczęć jest mianowicie taka, uwaga. No, ale nie było skupienia, to... Klon. Gorąco jest, żeby nas rozróżnić. Zostaw mi to! Wady i tego, zalety tego... To ja i ja mam taką czapkę. To ja. A to ja jak mam skupienie. No piszę, poziom skupienia. Tu poziom jest. Linia serca, widać? Widać. To zgadza się? Zgadza. Jak się sklonuje, to ja i klon na pół. Znaczy to co moje, to na pół wtedy. To klon, a to ja. Jak się znowu sklonuje, to znowu to na pół i jest tak mało. Klony mają swoje i ja mam też swoje. No i co? No i załóżmy, że mamy jednego klona. Jest taki poziom skupienia. To jest głupie, tego się nie używa, bo to jest wadliwe, bo jak każdy ten na sekundę się zużywa skupienie i jest takie pik, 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 pik. I obydwu nam się zużywa. Tego skupienia naprawdę jest malutko, a to na sekundę. Teraz no złączmy się. No powiedzmy koniec. Już jest jeden. To nie ma już tak jak było wcześniej. Nie łączą się, tylko zostaje tyle, ile ja miałem, a nie ile klony plus ja. Jakie wady? To w boju się w ogóle już nie przydaje, bo jakbym chciał kogoś, to bym i brakłoby mi do teleportacji. Ja nie mógłbym, a to nie.
Hej, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu cześć!